Witajcie, kochane duszyczki. Zapraszam Was do kolejnego odczytu. Przekaz od źródła, które miał Cię odnaleźć. Tutaj jest mowa, kochane duszyczki, o odpuszczaniu. O tym, żebyśmy akceptowali zmiany w naszym życiu. Że to, co już nie służy, ma odejść. Jeśli czyjeś miejsce nie jest już przy Was, jeśli jakaś sytuacja nie jest już dla Was dobra, odpuśćcie. Odpuśćcie i dbajcie o swoją wewnętrzną siłę, siłę życiową w Was. Jeżeli ona będzie na wysokim poziomie, jeżeli ona będzie wibrować mega wysoko, jeśli będziecie cały czas doładowywać to wasze światło, to będziecie przyciągać to, co służy wam, bo przyciągamy to, na jakich właśnie energiach my pracujemy, działamy, funkcjonujemy. I jeżeli my jesteśmy w takich energiach ciężkich, takich bardzo dołujących, to przyciągamy też takie osoby do swojego życia w takim momencie. Dlatego kiedy mamy jakieś ciężkie chwile, to trzeba być bardzo czujnym na to, co pojawia się w naszym życiu w tym momencie i kto pojawia się w naszym życiu w tym momencie.
Jeśli masz jakieś ciężkie chwile, to jest to naprawdę dobry moment do transformacji. O tym już mówię w wielu moich filmach, że właśnie te trudne chwile sprzyjają takiej zadumie i wtedy warto poświęcić czas sobie. Jeśli jest ci źle, jest ci smutno, to rób to, co dodaje ci sił. Nie pogrążaj się jeszcze bardziej w tej ciemnej energii, bo ona będzie ściągała cię jeszcze niżej. Wszystko zmienia się cały czas na tym świecie, bo zmiana jest naturalną częścią życia. I jest czas, kiedy jakieś osoby w naszym życiu się pojawiają, czy jakieś sytuacje, żeby nas czegoś nauczyć, żebyśmy mogli wyciągnąć z tego jakąś lekcję dla siebie. To jest bardzo wartościowe. Dlatego każda osoba, która stanie na waszej drodze, dodaje w waszym życiu jakąś wartość. Bo jeśli spotykamy osoby, które są nam przychylne, no to pięknie, to możemy tworzyć wspaniałe relacje oparte na partnerstwie. Jeśli spotykamy na naszej drodze jakąś osobę o złych intencjach, to też dobrze, bo możemy powtarzać lekcje bronienia naszych granic, wytyczania tych granic, szanowania siebie. Ale jest tutaj też mowa o takiej lekcji, żeby mamy tutaj energię yang.
energię męską. To jest akcja, działanie. I mamy tutaj w sumie dwa przekazy, akurat w odczycie tego rozkładu. Pierwszy przekaz to jest taki, żeby właśnie być asertywnym, żeby działać, chronić siebie i robić to, co służy nam. Natomiast druga lekcja jest taka, że jeżeli za bardzo wejdziemy w tą męską energię, damy jej dominować, to może to u nas powodować agresję, chęć zemsty. Ale tutaj mamy kartę letting go, odpuszczanie, a także jesień, czyli pozwalanie na to, żeby coś z naszego życia odchodziło i żeby przyjmować to bez złości. To znaczy, żeby to dobrze wyrazić. Oczywiście możemy poczuć złość, bo to jest naturalne, tak? Ale chodzi o to, żeby jej nie nakręcać w sobie, tak? Nie podburzać jeszcze bardziej, bo jeśli coś przydarzyło nam się niekoniecznie dobrego, jeśli widzimy, że ktoś ma wobec nas jakieś niezbyt czyste zamiary, to jeśli my będziemy wysyłać do tej osoby również złe intencje, to po pierwsze zniżamy się do tego samego poziomu, do tych wibracji tej osoby dostosowujemy się, co nas jeszcze bardziej zbliża tak naprawdę do tej osoby, nie oddala. Cały czas swoją uwagą karmimy tą osobę, tą energię relacji z tą osobą. Natomiast jeśli odpuścimy, jeśli zajmiemy się sobą i swoją energią życiową, nie będziemy wchodzić w tą energię takiego rewanżu, to my będziemy wzrastać. A jak my wzrastamy, to osoby, które zostają w tych ciężkich energiach, przestają być w naszym zasięgu, albo to my przestajemy być w zasięgu tych osób. One nie mają wtedy do nas dostępu. Nie dajemy im władzy nad nami, nie karmimy tych złych energii. Mówi się o białym i czarnym wilku i w zależności od tego, jak wykorzystamy naszą wolną wolę, czy będziemy karmić wilka białego czy czarnego, to tak będziemy się czuć i to będziemy przyciągać. Co wewnątrz, to na zewnątrz, kochani. Pamiętajmy o tym. To jest takie przypomnienie właśnie w tym przekazie, żeby odpuszczać, akceptować to, co na naszej drodze staje i to, jak na to reagujemy, to tak się czujemy. To, co wysyłamy do kogoś, determinuje to, co jest w nas. I na odwrót. Tyle, moi drodzy, w tym przekazie. Pozdrawiam z empatią Katamazare.